Zapiera dech w piersiach. Tak wygląda największe świąteczne drzewko na świecie. Dortmundzką królową choinek zbudowano z 1700 świerków pochodzących z tego lasu w Nadrenii Północnej Westfalii. Reporter Deutsche Welle Max Merrill prześledził proces jej powstawania.
Guten Tag. Warum wird für den Dortmunder Weihnachtsbaum gerade die Rotfichte genommen?
Dzień dobry. Dlaczego do jej tworzenia użyto właśnie świerków?
Ja, weil die Rotfichte sicherlich kostengünstiger ist wie eine Nordmanntanne.
Świerk jest z pewnością tańszy niż jodła kaukaska. Dodam też, że drzewo to bardzo łatwo przymocować do stalowego rusztowania, które postawiono w Dortmundzie.
Und ich sag mal, dieser Baum, wie gesagt, schließt sich eben sehr gut an das Stahlgerüst in Dortmund eben an.
Jeszcze przed wschodem słońca dobrze zapakowane świerki dostarczono na plac budowy w dużych ciężarówkach. Pierwsze drzewka zamontowano tu już kilka dni temu. Wśród choinek jest też jedna, którą reporter Deutsche Welle osobiście ściął w nadreńskim lesie. Ale zanim drzewko stanie się częścią konstrukcji, musi być przycięte do odpowiedniej formy i wyposażone w zacisk do mocowania. Niektórzy z ekipy pracują tu już od 22 lat. W olbrzymim drzewku bożonarodzeniowym tkwią nie tylko świerki, ale także 1500 godzin pracy. Widać to dopiero, gdy znajdziemy się wysoko na stalowym rusztowaniu. Konstrukcja ma 45 metrów wysokości, waży 40 ton. Bez wątpienia nikt nie ma tutaj lęku wysokości. No, może z wyjątkiem reportera, który już ma miękkie kolana. Ale nie poddaje się. Trudy wspinaczki wynagradza mu rewelacyjny widok. Świerki wciągane są na górę z pomocą dźwigów.
Ich glaube, sie hängt so ein bisschen an mir. Ah, da sehe ich.
O, chyba się o mnie zahaczyła.
Ja, einen Moment.
Chwileczkę. W końcu udało się przymocować drzewko do rusztowania.
Jetzt kann ich stolz darauf sein, dass mein Baum auch Teil des weltgrößten Baums ist.
Teraz mogę być dumny, że moje drzewo też jest częścią największej choinki świata. Firma zajmująca się rusztowaniami miała w sumie 4 tygodnie, by stworzyć w Dortmundzie największą choinkę świata. Jarmark został zbudowany na samym końcu. Przez okres adwentu odwiedzający będą mogli kupić tu świąteczne prezenty i kulinarne specjały. Czeka tu na nich ponad 300 stoisk. Absolutną atrakcją wieczoru jest jednak moment, kiedy choinka zabłyśnie prawie 50 tysiącami kolorowych lampek. Wszyscy tylko na to czekają.